Marszałek województwa podlaskiego Jarosław Dworzański przewodniczył konwentowi marszałków w Białowieży. Spotkanie rozpoczęło się od dyskusji na temat polskiej polityki zagranicznej.
Gościem naszym był marszałek Senatu, pan Bogdan Borusewicz, który mówił o Forum Regionów Polska-Rosja. Mówił może też w szerszym aspekcie trochę o naszej polityce międzynarodowej, głównie o polityce wschodniej. I był to taki wstęp do drugiego tematu, podczas którego już mówiliśmy o polityce zagranicznej, ale już bardziej konkretnie o perspektywie wschodniej. Dyskutantami byli zarówno pan minister Cimoszewicz, pan senator Sepioł, pani minister Pełczyńska-Nałęcz z Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Marszałkowie jednak mają największą siłę sprawczą w regionach i to jest, i to jest, to są spotkania, które umożliwiają i koordynację, i wymianę informacji, wymianę dobrych doświadczeń. Więc ten taki konwent marszałków jest bardzo potrzebny i cieszę się, że, że on, on jest kontynuowany.
Poprawa stosunków polsko-białoruskich w znacznie większym stopniu zależy od strony białoruskiej niż od strony polskiej. Niestety ciągle z Mińska docierają do nas sygnały niechęci, jak chociażby to wstrzymywanie się z wejściem w życie umowy o małym ruchu granicznym. To jest niestety taka polityka karania własnego społeczeństwa, własnych obywateli ze względu na jakieś różnice polityczne z naszym krajem. My powinniśmy z jednej strony nie czynić żadnych dwuznaczności, żadnych złudzeń co do naszego sposobu, krytycznego sposobu patrzenia na naruszenia praworządności, na naruszenia standardów demokratycznych na Białorusi. To jest Europa i to zobowiązuje. Ale z drugiej powinniśmy demonstrować cały czas otwartość, gotowość do współpracy. I w, poza sferą polityczną nie powinniśmy wprowadzać jakichkolwiek ograniczeń dla, dla rozwoju współpracy.
Istotnym tematem konwentu była polityka regionalna. Uczestnicy spotkania z niecierpliwością oczekiwali na informację, ile funduszy trafi do województw w nowej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Ten makroregion Polski Wschodniej jest, był przez lata zaniedbywany i dzisiaj jest, ma słabszy potencjał rozwojowy i słabszy potencjał gospodarczy. Stąd też spodziewamy się oczywiście i wiemy o tym, że, że, że będzie program rozwój Polski Wschodniej, ale również spodziewamy się, że rząd skieruje tutaj na tereny naszych regionów środki na inwestycje prowadzone przez, przez siebie, generalnie przez, głównie przez Ministerstwo Transportu, bowiem potrzebujemy nowych, dobrych dróg, połączeń kolejowych, po to, żeby stać się atrakcyjniejszym partnerem dla, in-, dla inwestorów, dla biznesmenów.
Od ilości środków zależy, będą zależeć możliwości inwestowania tych pieniędzy w każdym z województw.
Województwo podlaskie otrzyma blisko dziewięćset siedemdziesiąt pięć milionów euro w nowej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, z czego siedemset dwadzieścia cztery miliony euro na Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego i ponad dwieście pięćdziesiąt milionów euro na Europejski Fundusz Społeczny. Jest to o sto siedemnaście milionów euro więcej niż w dotychczasowej perspektywie. Te informacje marszałkom na konwencie w Białowieży przekazał podsekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego Paweł Orłowski. Nie wszystkie województwa są zadowolone, na przykład warmińsko-mazurskie ma o sto siedemdziesiąt milionów euro mniej niż w obecnej perspektywie. Kolejny konwent w województwie podlaskim odbędzie się dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego kwietnia w Białymstoku. Natomiast ostatnie posiedzenie marszałków, któremu przewodniczyć będzie Jarosław Dworzański, zaplanowane jest w dniach dwunastego czternastego czerwca w Augustowie. Wojewoda podlaski Maciej Żywno w nietypowy sposób zachęca wszystkich do dzielenia się jednym procentem podatku z organizacjami pożytku publicznego. W samym środku Puszczy Białowieskiej, w miejscu zimowego dokarmiania króla Puszczy, z siana został ułożony jeden procent.
Chcemy zachęcić naszych mieszkańców, aby wspierali podlaskie organizacje pożytku publicznego, bo one są wyjątkowe, bo działają na rzecz naszych społeczności lokalnych, naszych osiedli, wsi i warto każdym sposobem dotrzeć i zachęcić do tego, aby, abyśmy się podzielili tym jednym procentem z podlaskimi organizacjami. I w tym roku zachęciliśmy do współpracy żubry, żeby właśnie wszystkie możliwe elementy Podlasia wykorzystać do tego, aby zachęcić naszych mieszkańców, a także tych wszystkich chętnych, którzy docenią nasze organizacje i podzielą się jednym procentem.
W kampanię włączyli się także Katarzyna Łotowska z Ośrodka Wspierania Organizacji Pozarządowych, Jerzy Dackiewicz, wieloletni opiekun żubrów oraz Mirosław Stepaniuk, dyrektor Białowieskiego Parku Narodowego.
Zdecydowanie popieram tą akcję. Wydaje się, że to jest rzecz nieodzowna, żeby również instytucje, które tak naprawdę nie czerpią z tego jednego procenta, włączyły się w akcję. Organizacje pozarządowe, które również w tym temacie ochrony przyrody, ochrony środowiska funkcjonują, mają oczywiście bardzo duże problemy z pozyskaniem, też dotarciem do potencjalnych darczyńców tego jednego procenta. I myślę, że my jako instytucja, która chroni przyrodę Puszczy Białowieskiej, no powinna również przede wszystkim pomóc takim organizacjom, które są w tym naszym temacie bliskim idei ochrony przyrody.
Warto dodać, że w ubiegłym roku padł kolejny rekord naszej podlaskiej hojności. Mieszkańcy regionu przekazali w ramach jednego procenta ponad jedenaście milionów złotych.
Blisko trzydziestu narciarzy walczyło w Rybnie koło Łomży o Puchar Marszałka Województwa Podlaskiego. Aby wystartować w zawodach, trzeba było mieć ukończone osiemnaście lat. Zawodnicy zostali podzieleni na grupy ze względu na wiek i płeć. Mieli do pokonania slalom gigant o długości trzystu metrów. Pani Magdalena Wasiak w zawodach wzięła udział po raz pierwszy.
Jechało się no niezbyt dobrze, ponieważ warunki, wiatr na górze i trochę stawiał opór, więc no takiej prędkości dużej nie można było nabrać.
Liczył się też doping najbliższych.
Tatuś, wygraj!
Gościem honorowym zawodów był mistrz olimpijski Wojciech Fortuna. Zdecydowanie popiera tego typu inicjatywy.
Tutaj widzę, że też są fajne warunki, fajna góreczka i spodobało mi się. Szukałem w, na mapie, mam taką mapę, nie mogłem Rybna znaleźć, ale jak już tu wjechałem i zobaczyłem tyle ludzi, że jest takie zainteresowanie, no to bardzo mi się to spodobało.
Okazuje się, że narciarstwo uprawia też Jacek Piorunek, członek zarządu województwa podlaskiego.
Jeżdżę na nartach, może nie tak profesjonalnie jak niektórzy tutaj uczestnicy, uczestnicy dzisiejszych zawodów, ale można powiedzieć poziom średni. Często przyjeżdżam tutaj do Rybna, często korzystam z naszej stacji narciarskiej w Szelmencie i jeżdżę też w góry, do Białki Tatrzańskiej. To są takie średnie stoki, gdzie no, jak na moje możliwości jest to dobra zabawa, a przy okazji też oczywiście naprawianie kondycji, to jest również zdrowie, to jest spędzenie czasu na wolnym powietrzu, tego, czego nam wszystkim trzeba.
Jeśli warunki pogodowe dopiszą, to ze stacji narciarskiej w Rybnie będzie można korzystać do piętnastego marca.